Więc to nie tylko w fizyce te prawa przekory, ale mamy w chemii taką zasadę Le Chatelier, dość ciekawa. Jeśli jest mieszanina substancji i chcemy zwiększyć temperaturę, to tak reakcje przebiegają, się temperatura zmniejsza. A jak chcemy zwiększyć ciśnienie, to tak przebiegają reakcje, że się ciśnienie zmniejsza. Czyli to jest bardzo taka ciekawa, wspaniała zasada. W filozofii, no jest walka jedność przeciwieństw. No niby te przeciwieństwa są, ale to jest walka między nimi, no ale i jedność, prawda? Więc tutaj z tą walką to lepiej by było jednak współdziałanie niż walkę przyjąć, bo każdy chce z czymś walczyć, ale w walce sam najbardziej dostaje w skórę, że tak powiem. Czyli lepiej układać zawsze współdziałanie niż walkę. I to myślę, że to jest przeżytek jakiś, że walczyć trzeba. Nie można walczyć, to trzeba, no walczyć trzeba, ale ze sobą najlepiej, bo człowiek popełnia różne grzechy główne. Proszę Państwa, te grzechy główne są wspaniałe, na przykład pycha. Ile ona robi krzywdę człowiekowi, pycha. Człowiek pyszny, no strasznie wygląda, prawda? Wszyscy się z niego śmieją i patrzą na niego jakoś tak nie bardzo. No, drugi grzech, ja tutaj o grzechach mówię, no ale do szczęścia dojdziemy niedługo. <laughs> Chciwość. No, macie Państwo najlepszy teraz obraz chciwości. Pieniądz najważniejszy, za pieniądze wszystko. No i to jest nieszczęście, to jest ta filozofia straszna. I ona może doprowadzić do przykrych rzeczy, już prowadzi. Ta lichwa, lichwa, wie pan, wiecie Państwo, to ona sama zginie przez siebie, bo to, to jest taka, takie jest prawo natury, no w końcu. No ale o tym później powiemy sobie jeszcze dokładniej. W psychologii jest prawo przekory, bardzo ciekawe. Jest taki psy-, psychiatra, o, o nim będę mówił jeszcze, który wykorzystywał to prawo przekory w bardzo ciekawy sposób. Jedna młoda dziewczyna mówi, przyszła do niego, mówi, popełni samobójstwo, musi popełnić samobójstwo, bo do niczego to życie jest. A on mówi, wie pani, ma pani rację, no popełnić trzeba samobójstwo, tylko wcześniej niech pani weźmie te wszystkie oszczędności, które pani ma, idzie do fryzjera, ładnie się uczesze, ubierze ładnie, a później może pani iść popełnić to samobójstwo. No i ona zrobiła to, przychodzi później, mówi, wie pan, no jakoś tak nie bardzo, już teraz mi się tak spieszy do tego samobójstwa, ale tu chłopiec przychodzi i tam przy studni jakiejś jakoś tak mnie jakby molestował. No to on mówi, to Erikson, taki bardzo mądry psychiatra, <laughs> powiedział, to niech pani mu weźmie wody w usta i na twarz mu wyleje to. No ona tak zrobiła, a ten zainteresował się nim, zapodobała mu się właśnie w ten sposób. No i Doszło do tego, że się pożenili i byli szczęśliwi. <laughs> Więc tutaj ciekawe przekorę wykorzystał Erikson. On ułożył takie metody, ciekawe, o tym jeszcze będziemy mówić. N L P, neurolingwistyczne programowanie, które teraz w sposób niegodny jest wykorzystywane. Dzieci są przekorne w stosunku do rodziców na ogół, a lepiej się zgadzają z dziadkami, bo to jest podwójna przekora. Także dziadkowie i babcie mają szczęście w zasadzie, mając wnu-, wnuków, wnuczęta, bo się zgadzają z nimi. W ekonomii zasada alienacji to jest bardzo ogólne też prawo, że jak coś ktoś wytworzy, jakiś produkt, to ten produkt staje przeciwko niemu. Jak ktoś za dużo rzeczy ma, to staje się ich niewolnikiem. No dobrze jest mieć trochę, ale bez przesady, bo musi dbać o te rzeczy, przekładać miejsce na miejsce zupełnie niepotrzebne. Także to prawo alienacji bardzo jest ciekawe też. A, w technice. Cała technika nowoczesna oparta jest na, na sprzężeniu zwrotnym, ujemnym, czyli z wyjścia układu wchodzi na wejście i to jest regulacja. Wszystkie układy regulacji oparte są na sprzężeniu zwrotnym i teraz gdyby ludzie, ci co zajmują się tym sterowaniem, bardziej chcieli wejść w ludzkie sprawy, ale oni są zapatrzeni w ten świat materii i mogą zginąć razem z tym światem materii i z innymi ludźmi. I dobrze by było właśnie, żeby swój wysiłek, piękne myśli, bo można sterować no, różnymi układami, tyle mamy układów sterujących wspaniałych i one mogą zdawać również w stosunku do ludzi takie układy, regulacje pożyteczne, ale są często wykorzystane w niewłaściwy sposób. No, stosuje się to straszne rzeczy. No, ale to do, do pewnego momentu. <clears throat> Sprzężenie zwrotne ujemne. O, w filozofii hinduskiej Państwo znacie taki znaczek Tao, prawda? To też jest taka jakby jedność, ale jest i przeciwieństwa. W filozofii chińskiej Yang i Yin. Także w Piśmie Świętym no, są przeciwności. Jest piekło, niebo, dobro, zło. Jak cię uderzą w jeden policzek, nadstaw drugi. No nie jest podpowiedziane, że daj się uderzyć, ale nadstaw. Czasem to już wystarczy, żeby był skutek odpowiedni. Ostatni będą pierwszymi, prawda? To jest wszędzie to ogólne prawo przekory, bardzo piękne jest i warto jakoś o nim pamiętać.
Mój wzór na szczęście opiera się na, na fizycznym pojęciu dobroci. No jest takie, jak wspomniałem, dobroć, dobroć cewki indukcyjnej, dobroć kondensatora, dobroć obwodu rezonansowego. Tutaj te elementy, no omega to jest częstotliwość, ilość cykli w jednostce czasu, L to jest właśnie indukcyjność cewki mierzona w henrach, R oporność cewki, oporność cewki kondensatora i obwodu rezonansowego. Wszędzie występuje to R, o, jak Państwo widzicie. <clears throat> No i C pojemność kondensatora. A co ciekawe jeszcze, że jeśli pomnożymy oporność przez pojemność, otrzymujemy jednostkę czasu, sekundę. A jeśli podzielimy indukcyjność L przez R, też otrzymujemy sekundę. To są ciekawe bardzo rzeczy, jeszcze chyba nie bardzo zbadane dokładnie, bo można by czasoprzestrzeń wymyśleć jakoś w oparciu o to. I niezależnie od tego, z którego powyższych wzorów na dobroć wyjdziemy, zawsze otrzymamy ten sam fizyczny wzór na szczęście, S gwiazdką, które jest dobrocią. Człowiek dobry dla innych jest również dobry dla siebie. Ale nie wszyscy o tym wiedzą. Jest tak jak jest. Człowiek człowiekowi wilkiem jest często. Więc tutaj mamy o, e, omówione te elementy dokładniej. R, L, C. Więc R, oporność, to jest piękna, ciekawa rzecz. Tu, jak, jak Państwo by chcieli się zapoznać trochę więcej <clears throat> z tym pojęciem, to jest oporność elektryczna tutaj akurat, jest oporność magnetyczna, jest oporność cieplna, oporność hydrauliczna, oporność akustyczna. Jaka oporność informacyjna? O, w polu informacyjnym jest ta bardzo, sprawa jest oczywista. Więc jakakolwiek oporność by nie była, jeśli ktoś już umie czytać te proste wzory yy, ze szkoły podstawowej, prawda, i wie, że im większa długość jest na przykład przewodnika elektrycznego, no to większa oporność jest. Jak długość rurki, przez którą ciecz płynie, jest dłuższa, to też jest większa oporność. A jak przekrój, przekrój jest większy, no to mniejsza oporność. Czyli tu mamy pewne zależności, od czego oporność zależy. Przy czym jeszcze tu trzeba, to elektrycy wymyślili, oprócz oporności rzeczywistej, bo to jest oporność rzeczywista, oporność urojoną. I dopiero te dwie oporności, rzeczywista i urojona, dają oporność pozorną. A w psychice nie ma urojonych oporności. No cała masa jest oporności urojonych. I to człowieka dobija, bo zamiast patrzeć, jaka jest oporność rzeczywista, to ma urojone jakieś tam myśl, rozum mu nasuwa tak i odwrotnie, prawda? I biedny człowiek gubi się i zatruwa niepotrzebnie. Dlatego macie Państwo wzór na szczęście, żeby takich rzeczy unikać.